<laughs> Pierwszy raz nagrywam filmik i nie widzę, jak mnie widać w kamerze. Tomasz leży obok i ma stopami. Mam nadzieję, że nie widać jego stóp, bo tak jak widzę, nie wiem, co widać, co wy widzicie. Nagrywam chyba pierwszy raz telefonem coś makijażowego, także nie wiem, będę się posiłkowała małym lustereczkiem, ale nic nie widzę. Dziwne, dziwne uczucie. Dobra, dzisiaj w każdym razie witam Was serdecznie na początku. Teraz będę miała stres, bo Tomek na mnie patrzy i się głupio śmieje, ale musimy to zignorować. <laughs> E, witam Was serdecznie. E, nagrywam w nietypowej lokacji, jesteśmy na urlopie. Postanowiłam, że nagram dla Was jakiś szybki, e, szybki filmik i to będzie taki makijaż, w którym nie będę używać podkładu, co jest dla mnie bardzo dziwne, bo ja ze sobą podkład biorę absolutnie wszędzie. No ale są wakacje, świeci słońce i nie ma po co obciążać swojej twarzy jeszcze dodatkowymi warstwami. To będzie też bardzo fajny makijaż dla tych właśnie z Was, które nie lubią czuć czegoś ciężkiego na twarzy, albo chodzą do szkoły, albo po prostu nie lubią zbyt mocnego makijażu. Także cóż, zacznę sobie od korektora pod oczy. Mam tutaj Clarins, ten co zawsze, to jest Instant Concealer kolor zero zero jeden. Muszę go tylko odkręcić jakimś cudem, bo bardzo źle go się go odkręca. I cóż, moje małe lustereczko. I będziemy go dawać tylko tutaj na środkowe jakby partię twarzy, pod oczy i tu, gdzie mamy jakby najmocniejsze zaczerwienienia. W sumie to są miejsca, w których tak naprawdę większość kobiet potrzebuje krycia, bo większość ludzi nie potrzebuje krycia jeszcze gdzieś tam tu po bokach, na policzkach i na czole. To są takie punkty zapalne najczęściej właśnie. Cienie pod oczami, jakieś zaczerwienienia na brodzie, na nosie, dookoła nosa, jakieś i ewentualnie jakieś oczywiście pojedyncze wypryski, czy tam blizny, czy tam blizny po trądziku. No, ale większość kobiet po prostu nie potrzebuje bardzo mocnej maski, wbrew temu, co nam się wszystkim wydaje. A już mam tutaj oczywiście zbliżonego Beauty Blendera, jak zawsze i do wszystkiego, bo według mnie to jest najfajniejsza forma aplikacji takich rzeczy, daje najładniejsze wykończenie. To nie będzie makijaż dla kobiet, które chcą i lubią pełne krycie i mieć zakryty każdy pieprzyk, każdego piega i każdą pierdółkę na twarzy. To będzie taki, taki makijaż, który będzie widać naszą skórę. Bardzo fajny na, dla dziewczyn na przykład z piegami, bo wiadomo, piegów nie wolno ukrywać, bo są bardzo fajne. I taki, takie lekkie krycie da nam właśnie to, że będą te piegi wciąż widoczne. Teraz użyję produktu, który już, o który już miałam na kanale, którym, który robiłam pierwsze wrażenie, czyli baza brązująca z By Terry. Wtedy użyłam jej jako coś na całą twarz i to była lekka masakra, bo wyglądałam jak umpa lumpa. Tutaj w tym, tym razem użyję go bardziej właśnie na boki naszej twarzy, jako bronzer, jako trochę konturowanie, jako trochę ocieplenie. Wciąż jest to bardzo ciemny kolor, chociaż jestem opalona, ale myślę, że w taki sposób da nam rezultat. Ciężko mi to robić wszystko jedną ręką, ale widzicie, w ten sposób. I tu go rozprowadzę, niekoniecznie na włosy.
I to nam nada bardzo fajne wykończenie, tak ociepli buzię. Nadaje jakby trzeciego wymiaru. Myślę, że już widać różnicę w tym, jak twarz wygląda z tej strony i z tej strony, chociaż chyba oświetlenie mam nierównomierne. Z tej strony jest taka bardziej, wiecie, płaska i pucułowata, a tutaj powinna się wydać taka bardziej, wiecie, wysmuklona i tak dalej, i tak dalej. No i tego możemy sobie dokładać tyle, ile nam trzeba właśnie tego przybrązowienia, tego kolorku na twarzy. Tutaj, gdzie naturalnie się opalamy, czyli właśnie na czole, z boczku, z boku naszych policzków. Nie wyjeżdżać jakby tutaj, w to takie najjaśniejsze miejsce naszej twarzy, bo to jest miejsce, które zazwyczaj się rozjaśnia. Jeżeli go nie przybrązowimy, to po prostu będzie rozjaśnione, że tak powiem, naturalnie przez światło. Ok, ja jeszcze sobie go trochę dam, jestem na wakacjach, mogę być opalona, mam to w nosie, trochę na boki nosa. Nie wiem, czy coś tu z tego idzie. Kurwa, nic nie idzie. Dobra. I jeszcze raz Beauty Blenderek. No, według mnie to wykończenie tego produktu jest naprawdę świetne, zwłaszcza właśnie z Beauty Blenderem, z czymś takim bardzo lekko kryjącym, tak żeby to nasza twarz, nasza skóra nie była całkiem zakryta. Jeśli słyszycie klikanie, to Tomek klika na komputerze, ale jest dzielny i się nie odzywa. O dziwo nie ma głupich komentarzy. Jestem dumna.
Gram w managera.
<laughs> Tomek gra w managera, cokolwiek. No, tak to, tak to wygląda. Tomasz się skupia, tak nie mówi. Dobra, teraz jeszcze ten brązik, który już mamy. Przypudruję tym pudrem z Chanel, którego zawsze używam, to jest Le Beige numer trzydzieści. To jest taki bardzo, no dosyć ciepły odcień, tak jak widzicie. Ja go używam jako takiego bardzo, bardzo jasnego bronzera, do tego pędzel duży z Eco Tools, którego też zawsze mam ze sobą, który zawsze je leci ze mną. Końcówki po prostu godne mistrza. No i widzicie, on nie, przy, nie, przy, nie przyciemnia bardzo mocno, natomiast daje taki fajny też glow na skórze i sprawia, że to ten nasz produkt kremowo-musowy, czyli ten bronzer, będzie się nam po prostu dłużej trzymał na twarzy. Bardzo nie lubię robić sobie makijażu z takim e, tym małym lusterkiem, bo nie mam obrazu całej sytuacji. Na przykład skupiam się na oku albo na ustach i nie widzę, jak to wygląda w odniesieniu do całej twarzy, do fryzury, do, nie wiem, do ubrania, albo nawet w odniesieniu do całej twarzy. A ja tak nie umiem robić makijażu. Dla mnie makijaż musi naprawdę się z wszystkim stapiać i stanowi jakby część tego, jak się wygląda, nie? Więc podziwiam ludzi robiących makijaże w małych lustereczkach na co dzień. A wiem, że są takie dziewczyny. Dobra, to trochę na nos.
I trochę tutaj jeszcze. Nie mam żadnego innego pudru ze sobą, dlatego tego też użyję tutaj bardzo delikatnie, żeby się trochę mniej świecić. Ale jak widzicie, ten puder nie daje takiego bardzo płaskiego, matowego wykończenia, tylko bardziej coś takiego, coś takiego fajnego, glowy letniego, że tak powiem. Dobra, brwi mam, mam henny na brwiach, zrobiłam sobie hennę sama, yy, dlatego nie potrzebuję jakby dużo się z nimi bawić, ale poprawię trochę tą kredką Soap and Glory Archery, którą bardzo lubię. Tą końcówką woskową i to jest kolor, eh, nie wiem, Brown Points, nie wiem, czy to jest kolor, czy to jest coś. I tylko wypełnię tu, gdzie mam najwięcej dziurek, czyli tutaj, na końcówkach i trochę z przodu. I drugie oczko. Ogólna reguła jest taka, jak jest za ciepło, jak jest za gorąco, to im mniej makijażu, tym lepiej. Tym lepiej będzie się wyglądać. Na pewno nie będzie wyglądał dobrze w ciężkim, kryjącym po prostu podkładzie. A czy może będzie wyglądać fajnie przez pierwsze piętnaście minut. A potem jak to wszystko zacznie Wam zjeżdżać i po prostu schodzić i się zapacać, zapocać, pocić po prostu, to nie będzie wyglądać fajnie. Trust me. Dobra, mamy brwi chyba zrobione, plus minus. Nie wiem, jak to wygląda w kamerze, tak jak mówię, mam no, czuję wielką niepewność, po prostu nie wiedząc, co Wam pokazuję. Chociaż i tak będę to sprawdzać przed dodaniem w internet, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, to mamy, to możemy zamknąć, ale nie tą okładką, nie tą zakrętką. Bierzemy teraz y, mój kolor tattoo w kolorze Creamy Beige, ten taki beżowy, matowy kolor tattoo. Chyba one już weszły do Polski, nie mam pojęcia, miały wejść w każdym razie. Y, na paluch i po prostu na powiekę. To jest cień, który ma przepiękny, no on nie jest całkiem matowy, okłamałam, on ma takie delikatne, satynowe wykończenie, ma odrobinę drobinek, ale praktycznie niewidocznych, ale dlatego też jest całkiem inny w konsystencji niż ten taki taupowy kolor z tego, nie wiem jak się nazywa, taki, jest na pewno w Polsce ten taki szaro-brunatny i on jest tępy bardzo w konsystencji, ten jest w konsystencji całkiem inny, jest delikatny, mięciutki, jest taki prawie musowy i wydaje mi się, że właśnie przez to, że ma inną, um, inne wykończenie niż tamte, bo na przykład On and On Bronze, który jest bardzo błyszczący, według mnie ma najlepszą konsystencję, ale ten jest zaraz chyba po nim, jest super. Jeżeli jesteście gdzieś, gdzie możecie dorwać ten kolor sobie, naprawdę go weźcie, bo jak widzicie, jest super, jest taki bardzo naturalny, a jednocześnie coś mamy na tych oczach, trochę, trochę tak, nie wiem, podbija kolor, mi się wydaje, zielonych oczu, tak mi się podoba takie wykończenie. Teraz biorę mój pędzel S sześć S S z Inglota i tą paletkę z Integry z Inglota też, która jest już ponad wyprzedana wszędzie na świecie, jakbyście gdzieś ją dorwały w kolorze W odcieniu sześćdziesiąt cztery to bardzo proszę mnie kupić. Ja Wam oddam pieniądze. <laughs> Naprawdę i ją wysłać. Ja ten...
Nie odda.
Oddam, oddam. Daję pieniądze. Ja cię tutaj mnie oszkalują w internecie. Także naprawdę, serio, jakbyście gdzieś miały, to ja chętnie ją odkupię, bo ją bardzo lubię. Aha, i nie powiedziałam, który biorę kolor. Ten to taki najbardziej szary, satynowy, najmniej błyszczący. I daję go tylko tutaj na ruchomą powiekę, żeby trochę utrwalić ten cień i dodać może troszeczkę innego też trochę wykończenia. I rozcieramy do góry, rozcieramy, rozcieramy. I tak, właściwie jeżeli byłoby trochę cieplej, to ja bym już tak poszła, nie robiłabym tuszu, nie dawałabym tuszu na rzęsy, bo tusz na rzęsach dla mnie i gorąca pogoda, i morze, i słońce to jest masakra, szczypie mnie potem w oczy, ja przecieram, to mi się kruszy, to jest jakiś odlot. Natomiast teraz biorę sobie jeszcze trochę tego cienia Color Tattoo, daję sobie na dolną linię rzęs i potem będę jeszcze tuszować rzęsy. Dobra. To jest z Nancy, ja nie wiem jak się, Tapered Crease ten pędzelek nazywa. Jest dosyć fajny pod oczy. Powiem wam, że pod oczy używam tylko tego ostatnio. Okej. Spoko to wygląda. Najgorzej z makijażem jest, że ja czasem nie wiem, kiedy przestać. Jak coś mi się jakiś produkt podoba, to dodaję go i dodaję. Teraz biorę na przykład z tej Integry ten taki jasny, najjaśniejszy cień. Błyszczący tylko w kącik. Tak trochę, wiecie, żeby coś tu było. Chyba spoko, nie? Nie wiem. Rozblenduję trochę jeszcze tym inglotowym cieniem, a czy pędzlem z cieniem w sumie, tak naprawdę. Dobra, jeszcze tuszuję rzęsy i wracam. Rzęsiska użyłam maskary z Chanel, a właściwie jej, jej, jej próbki i właśnie będę robić dzisiaj jej test, który pewnie ukaże się po tym filmiku, jak znam się. Teraz już musi się potem ukazać, skoro powiedziałam, że ukaże się potem. Także ukaże się po tym filmiku test też tej maskary, którą będę męczyć w ciągu dnia, ale tak jak widzicie, fajnie bardzo pogrubia te rzęsy, oczywiście omijając to moje łysienie plackowate, bo mi co trzy miesiące te rzęsy po prostu chyba się muszą na nowo wyrosnąć po revitalaszu. No ale przeżyję, przeżyję, bo są tak, i tak są ładne i drugie, ale dzieje mi się tylko w lewym oku, w prawym nie widzę tego efektu takiego wypadania co trzy miesiące miejscami rzęs, tak jak mam tutaj w kąciku. Dobra, bardzo mi się ten efekt podoba, powiem Wam, tej, po tej bazie i po, znaczy po tej, po tym bronzerku i po tym tylko korektorze. I tylko dopełnię sobie jeszcze szminką tą z Burberry, którą też ostatnio Wam pokazywałam. To jest Devon Sunset numer sześćdziesiąt jeden Burberry Kisses. To jest ta seria tych nawilżających, niematowa. I ona mi się najbardziej, mnie najbardziej się podoba po jednej warstwie jednak stwierdziłam. Daje taki naturalny, lekki glow ustom. Usta wydają się naprawdę dużo większe według mnie.
Nie wiem, wchodzi trochę w zmarszczki. Widać, że mamy szminkę, ale tak mi się, nie wiem, strasznie mi się ten podo- kolor podoba, zwłaszcza właśnie do palenizny. Jedna delikatna warstewka, tak rozsmarowana, bo nawet wklepana. Nie trzyma się jakoś fenomenalnie długo, ale zawsze można po prostu podać, dodać sobie, bo to jest taki kolor, że można normalnie sobie dodać, wklepać, ująć, także to jest mój oto właśnie look wakacyjny. Co idziemy? Idziemy się upić? Idziemy się dzisiaj upić, będzie wspaniale. No, nie, nie powinnam po tego mówić, nieważne, mam nadzieję, że makijaż Wam się do czegoś przyda, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapki, łapki w górę, bo bardzo mi to pomaga szerzyć moje filmiki w świat i w ogóle jest fajnie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia znowu. Pa!